Sobie dzisiaj kolejny odcinek. No i cóż wam mogę powiedzieć, no dzisiaj Squad Busters dawno nas nie było. W Squad Busters. I to bardzo dawno, widzowie. Możemy dzisiaj zagrać w sumie w co chcecie, bo ogólnie to dzisiaj chyba zagramy w to. Da, widzowie, jeśli ktoś lubi Squad Busters, to niech na, po prostu napisze do mnie i dodam go do znajomych. A wiem, widzowie, nie ukrywajcie się, kilku z was lubi Squad Busters na pewno. O kurde. pięćset, pięćset gwiazdek. Będzie skrzynka. Da, ciekawe co będzie. Da, ulepszony klucz. Dobra, będzie trzy, trzy gwiazdki, dobra. I tak jest dobrze, ciekawe do kogo. Da, mam wybrać postać. Hmm. W sumie kogo by tu wziąć na trójkę? Hmm, doktor T ma prawie to samo. Da, wezmę króla Royala. Na pewno on mi się najbardziej przyda. Da, król Royal jest tutaj. I co on robi na tym trzecim? Daje zaklęcie królewskie, dostawia z elitarnym rekrutem. No to jest dobre akurat. Da, widzowie, a my już ogólnie to będzie się, z każdego tego będzie się pojawiał jeden ten, ogólnie dobry pakiet tutaj jest. Odbiorę sobie tutaj wszystko. To, co mogę oczywiście. Da tutaj do tego. Dobra, dawaj mi to od razu. Dawaj mi to. Dawaj mi to. To mi dawaj. Dobra, tego mi jeszcze nie może dać. Ja se ulepszę szybko, bo... Da, troszkę tutaj darmowych rzeczy dostaliśmy. Mam dużo monet, więc chyba kupię Dynamike'i. A nie, bo to jest za trzydzieści pięć tysięcy. To chyba kupię B. Ulepszę na trzeci poziom. To widzowie, ulepszamy B na trzeci poziom.
Więc dzisiaj bardzo przyzwoicie. Pszczoły zostały... Uuu, kurde. To jest dobre na pewno. Da, widzowie, my gramy teraz z Zemsta mega bossowa, a potem zagramy sobie jedną rundę starcie duo. Ogólnie chcę, widzowie, żeby wam te odcinki się podobały. No ale mój kanał powoli troszkę tak upada, więc mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę i ten. Że zostawicie łapkę w górę i subika. No a my zaczynamy już rundę tutaj. Zabiorę sobie Grega na dobry początek. Ogólnie mam go na piątej mocy ze skrzynki. Będzie mi się dobrze, będzie mi dobrze rozpocząć grę Gregiem, bo te drzewa duże da, dużo dają, a że jeszcze na piątej mocy jest to, to jeszcze więcej daje. Dobra, widzowie, jestem po krótkiej przerwie. Trochę mnie nie było, ale wracam. No już nie jest tak kolorowo, bo, bo straciliśmy Grega. Ale cały czas się utrzymujemy jeszcze jakoś. Ale słabizna już jest tutaj. Powoli nie dajemy rady, bo no potrzebny by był ten Greg. Bo handlarz mało daje akurat. Ale coś tam zawsze daje. No nie, Ems jeszcze. Da, wezmę. O, jest Greg. Teraz będzie sypało. Da, już jesteśmy drudzy w tabeli. Ta skrzynka mi zniknęła. Oj, ja cię nie lubię już, ty topórzysto jeden. Was też nie lubię. Da, u nich troszkę leży tam postaci, u nas też. A nie, bo straciliśmy Grega jak zwykle. Da, Penny, okej, Penny jest dobra, mega. Medyk się przyda zawsze. Da, mamy trochę kasy. Ja szybko lecę wziąć ten, ten, bo to naprawdę dużo daje. Szczególnie dużo monet, ale dobra. Nasza sytuacja nie wygląda dość za dobrze, a że tu jest tyle jeszcze ludzi. O kurde, no to będzie troszkę ciężko. Szybko dostajemy ten, ten. Troszkę gemów dostaliśmy.
Da, zabieram tutaj wszystko szybko. Da, zabieram tutaj szybko do handlarza. Biorę bandytkę. Da, widzowie, ogólnie ja mam bardzo dobre strategie w tym tym zawsze. A teraz wezmę sobie łuczniczkę, żeby mieć kolejnego tego. O kurde, od, od was uciekałem. Uciekanko będzie. Ja mam kolejne leczenie. A to już raczej jest wygrane. Tu się... O kurde, jednak nie. Kurde, no drugie miejsce, widzowie, trochę słabo. A w sumie co ja gadam, i tak było dobrze przecież. Tak się coś dostanie zawsze. Dałoby coś dobrego sypnęło. O kurde, no coś dobrego na pewno sypnie. No dobrze. Frank to jest dobra postać i to mega. To się przydało akurat. A widzowie, jest mnożnik skrzyni, więc dobrze. O, mam nowe zaklęcie, super. W sklepie coś za darmo, jednak nic. Tam mam czterysta sześćdziesiąt ileś klucz, sześćdziesiąt trzy klucze dokładnie. Czyli otworzymy sobie następną skrzynię. Kurde, zawsze mi wypada tylko trzy gwiazdki. Da, widzowie, wybieramy teraz postać. Hmm, w sumie bandytka czy kurzy jeździć? No bandytkę wolę ulepszać. Da, widzowie, a my teraz gramy duo. Da, widzowie. Odcinki ze Squad Busters staram się nagrywać. Odcinki ze Squad Busters na pewno będą codziennie. Obiecuję wam, że codziennie będzie chociaż jeden odcinek lub shorts. Naprawdę obiecuję. W, w każdy dzień. W jeden, w jeden dzień będzie na pewno albo jeden shorts, albo jeden odcinek. I to wam naprawdę obiecuję już. Tylko też mi trochę zajmuje nagrywanie tych odcinków. Da, dało mi trochę kasy. Lecę od razu na następne. O, są piniaty, to dobrze. Bo piniaty się łatwo rozwala. A dużo dają naprawdę. Da. A szybko nam marchewki będą szły. Biorę szybko rzeczy. Lecę po skrzynkę. Biorę Shelly. I szybko teraz bierzemy piniaty, żeby było jak najlepiej.
Bo musimy zdobyć sobie następną skrzynkę. Da, mamy następną skrzynkę, kogo by tu wziąć? Ja wezmę Colta, bo Colt dużo bije akurat. Da, ja sobie tu będę po boku zbierał, niech on idzie na środek, a ja to zbieram po boku bardziej. Narzucę sobie zamrożenie. Ja nie ogólnie nie lubię zamrożenia. A z tych tych naprawdę dużo innych wypada. Da, oni będą... Da, tam biorą cały czas tego. Da, Colt oczywiście. Tutaj nam wypada wszystko. No kurde, przegonili nas jedni. Ej, dobra, drudzy nas przegonili, to źle już. A nie, znowu pierwsi jesteśmy. Da, trochę ich powal... walnąłem ich trochę. A oni mają trzydzieści, no to naprawdę troszkę lipa. Dawać bandytkę. Nie ma bandytki, to wezmę Mavis. Da, widzowie, ogólnie to nagrywam na słuchawkach, żeby było mnie lepiej słychać i żebym nie miał takiego dziecię, dziecięcego głosu. No ale przyznajmy, no jestem dzieckiem, więc mam prawo mieć taki dziecięcy głos. Ale dobra, co ja będę wam gadał o jakimś dziecięcym głosie, gramy po prostu. Da, widzowie, jest naprawdę dobrze, dobrze idzie nam. Skrzynka za darmo, Mortis. Da, ja bym teraz walił tych słabszych. Nawalimy ich. Ja ich walę szybko. Ile gemów, dobrze. Zbierać gemy teraz tylko. Da medyk. Walić ich tutaj szybko. Da, wybuchła ostatnia skrzynia. Walić ich, walić.
Dobra, widzowie. Jest mega dobrze. Pierwsze miejsce. Ale to jeszcze nie koniec. W ogóle, widzowie, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć gemów. Mm, trochę szkoda, że tysiąca nie było. A my, widzowie, przechodzimy do kolejnej od razu gry. Da, widzowie, my już kończymy. Narka.